Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. E, bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie. Witam was w tym paskudnym styczniowym dniu, poranku, przynajmniej w tym momencie jak nagrywam jest przeohydnie na dworze. E, ta gra nazywa się Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście wciąż. E, ta postać to jest X dwadzieścia trzy, której imienia nigdy nie pamiętam. To jest klon Wolverina. Chodzi o to, że materiał genetyczny Wolverina, który klonująca go ekipa dorwała, nie był kompletny, znaczy się był uszkodzony i yy, był uszkodzony fragment Y, więc zdublowali fragment X, mają dwa chromosomy X, więc wyszła im dziewczynka. Tych klonów było więcej, one się tam później powyżynały z tego co, co kojarzę. Ym, to jest ta jedna, która się uwolniła, uciekła. Ona ma troszkę inne rozstawienie pazurów niż Wolverine, bo Wolverine ma trzy tutaj, nie? Takie... Moment, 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 powinienem mieć jakieś... O, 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 są tu trzy rzeczy. O, o, <laughs> Snikt! Trochę mam, tro, trochę mam, trochę mam krzywy ten pazur. To źle brzmi. A ona ma dwa i trzeci jej wystaje ze stopy. Jak macie stopę, to załóżmy, że to jest stopa, to ona ma jeden, który wychodzi. Zresztą za chwilę będzie to widać na nagraniu. Wolverina zresztą przywołałem po to też, żeby pokazać. Nie wiem, po co robiłem ten, ten, ten. I ona jest jednym z moich ulubionych X-Menów. Szczerze powiedziawszy, lubię ją bardziej niż Wolverina. Może dlatego, że Wolverine w pewnym momencie stał się zbyt popularny. Stał się ofiarą swojej popularności. Wszyscy go lubią, bo Wolverine to Wolverine i, i wiecie, ten, ten sam motyw co z Batmanem. E, zwieśniaczyli Batmana dlatego, że I'm Batman i Batman jest najlepszy, prze, przebija Supermana, wiecie, zwykły człowiek z zabawkami, który jest hipergenialny, hiper karate, hiper judo, hiper... i, i, i wszystko hiper, hiper. E, ten sam patent z Wolverinem zrobili kiedyś. Wolverine jeszcze był brzydki. Od kiedy gra go Hugh Jackman, Wolverine jeszcze jest do tego przystojny i wysoki. No, brzydki i niski. O, on ma trzy pazury, ona ma dwa i na stopie, nie wiem czy widać. O, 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 coś tam, coś tam widać. Tu jest, tu jest. Nie wiem czy widać kursor, ale jest. Jest! No. I od kiedy gra go Hugh Jackman, to Wolverine nie, w świadomości odbiorców nie jest ani niski, ani brzydki, a kiedyś był i niski, i, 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 i bubble z ryja. Mm. Ten moment, kiedy pierwsza kawa dnia dotknie twojej duszy. Dobra, trzeba zamienić te moce. Momencik, zrobię to na szybko i... Demet! Nie to. To.
Tu ma standardowy atak. Pod jedynką będzie miała przewrotkę, pod tym będzie miała kopnięcie, pod dwójką będzie miała... Ach! No, więc ona jest... Znaczy ona od Wolverina różni się tym, że pomijając, że Wolverine stracił pamięć tam po drodze przynajmniej raz, to ona od urodzenia jest szkol... Serio? Moment, wyłączę dźwięk. Ona od urodzenia jest szkolona w tym, żeby korzystać z tych swoich mocy, korzystać z tych pazurów, z regeneracji, z całej reszty i żeby być takim super, super asasynem, super takim zabójcą. Więc Wolverine do wszystkiego jakby doszedł mniej lub bardziej sam, a ona była szkolona, wiecie, wojskowe, militarne szkolenia i tak dalej, nie? Więc, więc mają troszkę inny background, jeżeli chodzi o zdolności i jeżeli Wolverine to jest ten, ten heavy gun, ciężki koleś, pazury, plus jeszcze te, te, ten, to, to adamantium w jego ciele sprawia, że on faktycznie jest bardzo ciężki. Tak ona z kolei ma być lekka, zwinna i, i bardzo, że tak powiem, opierająca się bardziej na zwinności niż, niż, niż na sile. Jak to w grze wygląda, nie wiem, nie jestem pewien. Zaraz zobaczę. Nie pamiętam do końca, jak działał Wolverine, szczerze pamiętam, że nie podobał mi się aż tak bardzo. I Wolverine jako przydupas też mnie nie, nie, nie urzekł, więc... Yy... Ale ją z komiksu uwielbiam. Od kiedy zobaczyłem ją bodajże w komiksie Nyx i nie wiem, czy to jest jej seria, jej komiks.
Thanks. Now we have eyes and ears inside the facility.
Zresztą zaniechali tego później, co mnie bardzo bolało, bo strasznie mi się podobało, jak Nyx był rysowany. <clears throat> Genialnie był zrobiony, taki jakby próba uchwycenia nierealistycznie, ale fotografii. Wiecie, fotografie mają taki, taki swoisty klimat, yy, a w tym Nyxie właśnie było coś takiego nieostrości, te motywy, które zazwyczaj w komiksie się nie, nie przewijają. Może koszty robienia tego były większe, to znaczy więcej czasu zajmowało, więc trzeba było więcej grafikom płacić, więc e, więcej jakby to kosztowało w rezultacie e, i zrezygnowali z tego powodu, ale, ale nie jestem przekonany, bo mi się Nyx strasznie podobał.
What are you doing? We're trying to keep them in the prison, remember?
Nie wiem, nie wiem, czy to był komiks o niej, o niej, czy ona tam się przebijała, bo te kilka numerów, które dorwałem do łap, to, to ona tam gwiazdożyła, o, że tak powiem. Um, pum, pum, pum. Ale może, może to nie było dedykowane jej konkretnie. Zresztą to wtedy by się pewnie nazywało X dwadzieścia trzy albo jakoś inaczej. W ogóle może sprawdzę, jak ona ma na imię, bo nawet nie wiem. <clears throat> Laura Kinney, czyli ona ma jakieś imię. Identity Secret, wzrost nie za wysoka, chociaż niska też nie jest.
Waga, waga trochę, trochę jest. No, sklonowana z D N A Wolverina. Jest napisane, kto ją sklonował? Nie jest napisane, czyli ani ja tego nie wiem, ani to nie jest tutaj mi dane na talerzu, niestety. Tak samo jak Wolverine zwiała z, z, no, z zamknięcia. No i poturbowana psychicznie została przygarnięta przez X-Menów, próbując stać się lepszym mutantem pewnie w przyszłości i to coś tam o teraźniejszości pisał, czyli zapewne lepszą osobą teraz. Ona w ogóle ten, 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 to, to co ona ma na szyi, co to jest? To jest jakiś krzyżyk? Nie. Coś, coś, coś to jest, nie wiem. Nie, nie kojarzę tego z komiksu, może to ma jakieś znaczenie w jej kostiumie. Może to jest pozostałość obroży, którą miała, jak, jak ją sklonowali i trzymali w ryzach. Więc... Yy... No, niech to się schowa. Nie wiem. Ta, tak to jest, jeżeli macie styczność z postacią, której ko- kostium nie kojarzycie. Ona ma ten jeden z tych kostiumów takich, który trudno nazwać kostiumem. To znaczy, jak zobaczyliście, zobaczylibyście babkę tak ubraną na, na tym, na, na, na ulicy, to byście niekoniecznie powiedzieli, że to jest jakiś kostium, bardziej, że jest babka ubrana jak rocker, nie? Buty takie a la rocker,
My training never ends.
czarne skórzane spodnie, łańcuch zamiast paska, czarna obcisła koszulka, ewentualnie to jest od razu biustonosz sportowy.
Good work taking down Living Laser. No wonder Fury speaks so highly.
Tutaj ma znacznie większy biust niż, niż pamiętam z komiksu. Zresztą wydaje mi się, że tu jest starsza niż w komiksie. Ona tutaj ma jakieś dwadzieścia parę coś, a mi się wydaje, że ja w komiksie ją kojarzę jako nastolatkę i, i bardziej ją kojarzę jako nastolatkę i szczerze powiedziawszy bardziej mi odpowiada jako nastolatka, chociaż tu z twarzy w ogóle nie przypomina tego, co ja kojarzę z, kojarzę z komiksu. Nie wiem. Może, może mi się coś pokićkało. Plus te e, na, na, na rękach. Nie pieszczochy, ale wydaje mi się, że w kilku, kilku, kilku komiksach ona była tak mocno metal girl. E, metalowa taka, że pieszczochy się tam przewijały jakoś mniej lub bardziej pieszczoszkowato. Okej. Nie wiem, czy dlatego, że ja ją bardziej lubię teraz z komiksu niż Wolverine. Wolverina też bardzo lubię. To nie jest tak, że po prostu ostatnio mi się Wolverine przejadł, ale to nie jest tak, że ja gościa nie lubię. Nie? Z tym, że granie nią, a może mam lepszy dzień niż ja grałem Wolverinem. Pamiętam, że Wolverina jakoś tak niekoniecznie, a ją szczerze powiedziawszy może nawet i bym sobie kupił. Zależy, jakie kostiumy ma i jak drogie są te kostiumy. Bo ten do mnie całkiem nie przemawia. Jeżeli byłoby coś takiego bardziej a la Nyx, to, to no, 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 no to ten. Bo tam ona była taka, tu jest zwyczajna, ale taka, taka wypozowana rocker.
That should keep the rest of the cells locked up tight.
A tam była taka bardziej nieśmiała, trochę zagubiona, ale wyszczekana i, i bardzo wulgarna nawet, e, <clears throat> bym powiedział, więc, więc bardzo słodka przy tym była.
Just wish you could have gotten here sooner to stop the bleeding.
Ach, dobra, sklepmy.
Oh, look.
To bieganie z pazurami.
Play.
<coughs> Przypomniałem się Running with Scissors.
Trick or treat!
Teraz tak pomyślałem, kto jest... Bo Marvel i D C mają swoich odpowiedników, wiecie, jak D C coś wymyśli, to Marvel to kopiuje bardzo często, a jak, no, w większości przypadków, a jak Marvel coś wymyśli, to D C musi to skopiować, nie? Z tym, że w stronę z D C do Marvela idzie częściej, bo jednak D C ma więcej oryginalnych pomysłów i zastanawiam się, kto jest Marvelowym Jokerem. Czy on miał być Marvelowym Jokerem? On nie działa jak Marvelowy Joker, ale who knows, maybe. Dobra, dobra, przegadaliśmy. Który level wbiliśmy tak po drodze? Szósty, czyli dalej mam jakieś boosty na expa, bo idzie bardzo szybko.
I hope you don't get airsick.
Tak, chodźmy do Avengers Tower. Filmik, o, filmik. I w sumie mógłbym lecieć tu na misję, ale szczerze powiedziawszy, nie chcę mi się iść tu na misję, bo tu na misji nie będzie nic ciekawego, więc równie dobrze mogę skoczyć i iść na Midtown Patrol.
Pill here.
Ha, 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 ha. Bo na Midtown Patrol wciąż trwa świąteczny event i są lepsze dropy, pomijając, że nagle mi zmuliło strasznie, ale bałwanów nie ma. Bo nie będę ukrywał, tutaj exp leci lepiej, tu są lepsze dropy i w ogóle tu jest wszystko dużo lepsze niż normalnie fabularnie, więc jeżeli ktoś chce w tą grę grać, to <laughs> gra w nią e, levelując na szybko tutaj, a potem, potem, potem e, przechodząc przez fabułę. Mniej więcej e, taka jest zależność, jakby ktoś nie wiedział. O, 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 ktoś otworzył skrzynkę daily. Fajnie, dziękuję.
I can use this.
Właśnie tego potrzebowałem. Właśnie tego. Zobaczmy, co tu dostaliśmy. Fioletowe, bardzo ładne. Green. Eee, ten green jest lepszy. Ten green jest lepszy. I te niebieskie pazury stanowczo lepsze są.
Don't even get me started about that guy.
Rzućmy tutaj, co prawda nie wiem, czy to cokolwiek zmieni, jak jestem na tak nisko levelowy. O, dziękuję, jakieś kolejne fajne rzeczy. O, jak miło. Ehm, niebieskie, o, blue, blue, blue. Blue, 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 blue. I to. Mm. To jest jedna z tych postaci, które ja bym sobie tam kiedyś chciał w przyszłości zdobyć, tak żeby ją wylewelować na maksa. Ale mam kilka już kupionych, które chcę wylewelować, które bardziej chcę wylewelować. <coughs> Bez Marvel.
<laughs> Więc tak. Zobaczmy, co ona w ogóle ma, bo teraz wbiliśmy troszkę, troszkę levelu do przodu, tak? Wbiliśmy, wbiliśmy, jesteśmy na siódmym, a można spróbować na siódmym, tylko ubijmy tego gościa. A ja! Nie będzie nam się tu ręka panoszyć. Pał, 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 pał. Tak, kot. Czymś ci mogę pomóc? Coś ci się podoba tutaj? W czymś chcesz brać udział aktywnie? Tak, wchodzę na ten. Jak mi włączysz nagrywanie, kot, to cię ugryzę w ogon. Ugryzę cię w ogon, mówię ci. Obiecuję ci, obiecuję ci. Co my tu mamy? Jakieś takie bonusy. A, synergię mam nierozdane. Nie, no panie, teraz tu będziemy wymiatać, jak przypomniałem sobie synergię. Ha, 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 apply. Dobra. I punkty. Co my tutaj mamy? Pazury pazurami. Rip shreds, fill an enemy full of holes by unleashing a blur of red. O, to, to brzmi ładnie. Slash and hack. Okej. Też sobie to weźmie. Co to jest? Heart of a Beast. You're cloned from one of most ferocious mutants, Wolverine. You therefore possess all of his innate resilience and acute senses, active to shake off negative conditions and gain immunity to those conditions. A, czyli to jest jakiś, zrzucam z siebie kondycję, ale kondycja w tej grze nie bardzo. To to jest melee area.
This move will surprise my opponents.
Okej, dobra. Co myśmy tu złapali? To na trójkę, to na czwórkę. To weźmy sobie pod to, to zrzućmy i będziemy mogli jeszcze jedną rzecz złapać. I chodźmy, może zobaczymy <clears throat> na bossów gdzieś damy radę. Tabem się tu w tej grze robiło, tabem się w tej grze robiło. O kurka, czy ja tam zdążę dobiec? Niekoniecznie. Będzie przycinać strasznie. Nie wiem, dlaczego ta gra na nagraniach tak nie. Zobaczmy to. Wow.
Why are you hassling us?
No, no, jak jestem otoczony przez wrogów, a co robi trójeczka? Zaraz zginę, jak tak dalej pójdzie. Z, z cięciem. Wow. Kot, utrudniasz mi wizję. Gdyby ona miała jakieś fajniejsze imię, to zastanawiałbym się, czy kota tak nie nazwać. E, chciałem coś teraz powiedzieć, ale może nie będę prowokował pewnej znajomej. <laughs> Nie, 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 nie kwestia prowokacji, bo historia jest smutna, że ja ostatnio znajomej podpadłem, to, to nie będę nic mówił, ale miała kota, cudnego kota nazwanego po jednym z moich ulubionych X-Menów. A właściwie od kiedy Wolverina mniej bardziej niż bardziej mniej, to, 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 to mój ulubiony yy, X-Meniec.
My training never ends.
Więc tak. Ale tniesz. Gra tniesz. Najlepsze jest to, że jak mam wyłączone nagrywanie, to mam stałe sześćdziesiąt klatek i nie ma, nie ma bata, żeby, żeby trochę przycięło, a teraz jest osiem klatek i, i coś, coś, coś może być źle.
This ain't your business, pal.
Dobra.
No tutaj niestety wzięliśmy jako przydepasa Wolverina, co jest problematyczne, bo Wolverine jest e, chyba jednym z najgorszych po, pomagierów w grze, z tego co ja kojarzę. Może, może coś się zmieniło, w ogóle idzie wielki update, o wielkim update'cie pogadam na następnym nagraniu, bo jest o czym. Niestety. Niestety też ona ma stałą, pełną długość yy, tego swojego przewrotu, czyli nie leci myszką do przeciwnika, znaczy nie leci. Jak mam kursor na przeciwniku, ona nie leci na przeciwnika, ona leci całą długość te, te, tej przewrotki. Czyli nie jestem w stanie na przykład skoczyć sobie do wroga, tylko muszę wiedzieć, kiedy skoczyć do wroga, bo ona albo nie doleci, albo przeleci, czyli dokładnie muszę wiedzieć, jak, jak daleko przeciwnik ode mnie jest i kiedy mam wyskoczyć, yy, bo, bo przelecę, chyba że do ściany, to, to wtedy się o ścianę zblokuję. Więc to mi się na razie w tej postaci nie podoba. Cała reszta mi się podoba, jest chyba najprzyjemniejszym melesem, jakiego pamiętam, że nim gram, bo grałem na razie chyba większością postaci i niektóre mi się bardzo podobały, a ich nie pamiętam. Nie wiem, czy to na przykład Luke Cage nie był. No dobra, <clears throat> ale jest stanowczo najprzyjemniejszym melesem, którego granie kojarzę od czasów Thora. Z bety jeszcze, bo ja pamiętam Thora z bety. Chyba nagrywałem już z Thora. Chyba na pewno nagrywałem z Thora. Dziesiąty poziom. La, la, la. Co my tu mamy? Dobra, podnośmy ten. I um, jako, że jest najprzyjemniejsza, to o, kot się zabrał za, za wczorajszą kolację. Śniadanie zjadła, <laughs> kolację jeszcze nie. Okej. Więc kurka, może by sobie ją sprawić, ale nie, z drugiej strony mam mnóstwo innych postaci do levelowania, a chciałem sobie przydupasów pokupować, bo bohaterów, szczerze powiedziawszy, jest łatwiej dostać, co jakiś czas dają ich, niż przydupasów, a jak przydupasów dają, to dają jakichś takich eventowych w innych skinach, którzy się nie dublują z tym, co jest normalnie, więc jak dostaję bohatera, to dostaję bohatera na przykład Wolverina, czy tam Hulka świątecznego, ale to jest normalny Hulk, tylko ze świątecznym skinem, a jak dostaję przydupasa, to jest na przykład Groot, ale świąteczny Groot, który jest inny niż normalny Groot, co prawda mają te same skiny, ale to jednak są dwie różne jednostki, więc wiecie, wicie, wicie, rozumicie. Jednak powinienem się teraz skupić na przydupasach. Podoba mi się granie nią. Podoba mi się granie nią bardzo. Ja nic nie mówię, ale... Kurka, jak mnie kusi, żeby kupić sobie Thora, bo teraz planowałem kupić Thora, a później zainwestować wszystkie pozostałe kryształy, no, nie będę miał żadnych, czyli zacząć zbierać na przydupasów. Tak teraz się zastanawiam, czy jej nie kupić, a może się wkurzę i po prostu zacznę kupować przydupasów jak leci.
<sighs> Mogliby dać już tą promocję, bo były, były głosy, że któryś z paków z postaciami i ze wszystkim tych, tych wiecie, płatnych na Steamie będzie w mega promocji w okolicy świąt i nie był. Sprawdzałem codziennie. Nie to, żebym sprawdzał dwa razy dziennie, trzy razy dziennie. Tak, więc ten. No, proszę Państwa. Ja Wam dziękuję za uwagę. To dla Was była X dwadzieścia trzy, która zwie się Laura Kinney. Moja ulubiona X-Menka, jeżeli chodzi o e, płci piękne, e, a z płci brzydkich Gambit teraz na, na chwilę obecną będzie. Yep. Który w filmach no, miał, miał pecha. No, ale z drugiej strony, jeżeli w przyszłości ma go grać, nie wiem, czy już go zagrał, czy nie. Miał go Channing Tatum, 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 nie, nie wiem, jak się ten kogoś nazywa, nie, nie znoszę tego aktora. No ale ponoć jest przystojny i kumpele, które siedzą w komiksach, stwierdziły, no one też go nie lubią, ale jak on będzie grał tego... O, o, sorry kota, jak on będzie grał Gambita, to może być, może być, nie, okej, może być. Dziękuję za uwagę, z niesmakiem i hej! Ha, i przejdźmy do mojej ulubionej części programu, Czy, czyli że sprawdźmy, jakie kostiumy są dla tej pani. X dwadzieścia trzy. <laughs> All New Wolverine costume, ok. X dwadzieścia trzy fan costume. X dwadzieścia trzy Target costume. Mniej więcej takie coś z Nyxa kojarzę, tylko ta kurtka nie była aż taka. Ale, ale to bliżej. Ta sukienka i ten... Nie, nie, nie ma, nie ma kostiumu, który by mnie przekonywał. Najfajniej wygląda w tym standardowym, chociaż ten X-Force costume też jest fajny. Ale w tym standardowym wygląda fajnie, tylko nie do końca przekonuje mnie no jej twarz, jej wygląd, jak, jak, jak oni ją tam ujęli. Nie wiem w sumie czemu, bo nie mam nic do zarzucenia, nie, nie, nie oszukujmy się, nic złego tutaj nie popełnili, ale jakoś tak, nie wiem. Chociaż z drugiej strony, jak się, jak patrzę na, na jej awatara, yy, to nie, ale jak patrzę na sam model, na tą postać, znaczy ona za bardzo, ja ją za bardzo cały czas kojarzę jako nastolatkę, taką dość drobną nastolatkę, a oni ją tutaj zrobili bardziej w stylu młodej kobiety i, i, i nie wiem, ja cały czas widzę tą nastolatkową jej pozę i jakby szukam tego w, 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 w gameplayu, a widząc tą młodą kobietę Kinney, czy jak ona tam ma na nazwisko, imienia nie pamiętam, jeszcze raz, Laura, Laura Kinney to nie ten.
Deadpool. I do not understand your phrase, care.
Jakbym nie wiedział, że to jest X dwadzieścia trzy i spojrzałbym teraz na, na to jej ujęcie, jak ona wygląda, to bym stwierdził, że zarąbiasta babka, ja chcę tą postać. Ale wiedząc, że to jest X dwadzieścia trzy, to jest takie...
Nie mają jej wersji takiej Hot siedemnaście, czy ile ona tam miała, jak, jak był komiks. No, dammit, no! Ale wtedy też była troszkę paknięta. Drobna, ale paknięta była. Ha. No trudno to wytłumaczyć. Musiałbym wkleić ujęcia z komiksu.